Słyszeliśmy przed momentem, że łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Nie sama łaska, jakaś życzliwość, dobroć i nie sama prawda, która byłaby wyrazem no, jakichś prawd takich ogólnych, stwierdzeń, nie wiem, dogmatów, przekonań. Tylko łaska i prawda. Bóg nam coś daje i jednocześnie uświadamia, co nam dał. Okazuje swoją życzliwość, jednocześnie objawia, co to jest ta Jego życzliwość. Objawia nam swoją miłość, patrząc od drugiej strony, ale jednocześnie mówi, jak na tę miłość odpowiedzieć, jak ją przyjąć, na czym ona polega. Życzliwość i prawda idą razem. Jeżeli przyjmujemy tylko prawdę, no to się nauczymy na pamięć głównych prawd wiary i to nie zmieni naszego życia. Jeżeli przyjmujemy tylko łaskę, no to ją sobie po swojemu wyobrażamy i robimy z nią co chcemy, czy w końcu ze swoim życiem. Jedno i drugie idzie razem i objawia się nie tak równolegle, ale w jednym słowie, słowie, które stało się ciałem. Jezus później sobie powie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Prawda, którą Bóg nam chce przekazać, właśnie łaska i prawda, to jest ktoś. Nie święta księga nam spadła z nieba. Nie, nie idziemy za jakimiś, nie wiem, natchnieniami um, rozpoznanymi w sercu, tak oderwanymi od czegokolwiek. Osoba. Syn Boży do nas przychodzi jako człowiek, a my przyjmujemy nie tylko jako stwierdzenie faktu, aha, przyszedł, urodził się, umarł, zmartwychwstał i na tym koniec. Prawda Boża jest przez nas świętowana. Jeżeli ma to być właśnie tak razem, łaska i prawda, to mają być przyjęte przez całego człowieka. A co człowieka porusza, co nim no, w rozmaity sposób możemy być poruszeni, ale też świętem. I możemy czytać, na początku było Słowo, Słowo było Boga, Bogiem było Słowo, a możemy patrzeć na szopkę tak czy inaczej urządzoną i pochylać się nad dzieciątkiem, właśnie słowem wcielonym. Można tak, można tak powiedziałem, ale właściwie to, to trzeba jedno i drugie, bo to cały człowiek ma być poruszony Bożą prawdą. Ta prawda to jest taka, że wybrał nas przed założeniem świata. Wybrał, pociąga, objawia, jak do Niego dojść, oczekuje odpowiedzi. Słowo jest, Boże jest angażujące. Ma być właśnie tak przyjęte, jako prawda i łaska i ma być przyjęte jako decyzja i odpowiedź całym sercem. Górnolotnie mówiąc, mamy przyjąć miłość i na miłość odpowiedzieć. Jeżeli ktoś mówi, kocham cię, to nie pada odpowiedź. Dziękuję ci za tę ciekawą informację. Od Pana Boga nie przyjmiemy informacji. Przyjmiemy słowo, które angażuje, tak jak, jak wyznanie człowieka angażuje do odpowiedzi. Oczywiście, że można odmówić, ale wtedy zdaję sobie sprawę z tego, że odmawiam. Więc właśnie to prawda Boża ma nas poruszyć. I najpierw, więc można zobaczyć w związku z tym cały proces, tak jak, jak my świętujemy te najważniejsze święta. Najpierw jest czas przygotowania. Jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, mamy Adwent. Najlepiej jest tak, w tym Adwencie jakieś postanowienia, rekolekcje, spowiedź, no takie osobiste przygotowanie, ale najważniejsze, to, to, to najważniejsze religijne przeżycie to nie jest przygotowywanie się, tylko świętowanie. Więc to przygotowanie po to, żeby tym bardziej świętować, czyli dać się poruszyć tą tajemnicą bliskości Boga, którym stał się jednym z nas. No a później po święcie, które jest takim powiedzmy szczytem, jest lądowanie. Lądowanie w codzienności i, i to poruszone serce ma coś z tej tajemnicy święta, przeżycia przenieść w codzienność. Bo mm, prawda Boża jest poruszająca, bo prawda Boża jest związana z łaską, objawieniem życzliwości Bożej, miłości Bożej. To już, to już jeżeli to przyjmę, to już nie jestem taki sam. Nie dlatego, że sobie postanowiłem, że będę inny, tylko y, dlatego, że stałem się inny. Powinienem postanawiać, żeby chronić tę inność, żeby to gdzieś nam na następny dzień po świętach się nie rozpłynęło. Bo zwróciłem uwagę na to, Wybrał nas przed założeniem świata. Tak pisze święty Paweł. Nie pisze, że wybrał każdego z osobna, chociaż oczywiście, że relacja z Panem Bogiem ma być przeżywana osobiście. Ale dzięki temu przeżyciu pojawia się my. A w Księdze Syracha słyszeliśmy o tym, że Bóg, czy mądrość Boża otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego. Wtedy, kiedy ludzie są zgromadzeni razem. I że mądrość zapuściła korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, w jego dziedzictwie. Ten, który przemawia do serca, zamieszkuje wśród swoich. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. W nas, ale i między nami. Przyszło do swoich. No niektórzy przyjęli, niektórzy nie. Ci, którzy przyjęli, otrzymali moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Właśnie. Słowo, które w sobie zawiera moc przemieniającą. I to, ale ta przemiana to jest właśnie taka, że otwiera na innych, że czujemy się bardziej my. Dotyczy to zarówno naszych najbliższych relacji, naszego tego świata codziennego, domowego. Jeżeli przeżyliśmy razem święta, zresztą właśnie razem, trudno jest świętować w pojedynkę. Jeżeli ktoś jest gdzieś daleko od domu, jeżeli jest, zwłaszcza wśród ludzi inaczej wierzących czy niewierzących, to są swoją tajemnicą Bożego Narodzenia, bardziej go to boli niż raduje. Właśnie osamotnienie. Nie da się świętować samemu. Święto trzeba dzielić. I, ale właśnie dzielić w samym świętowaniu, ale i później owoce tego świętowania. Bóg nas czyni jedno. Zamieszkał mocniej wśród nas przez tę tajemnicę wcielenia. I gdy my ją przeżywamy, tym bardziej czujemy się my. Tym bardziej jesteśmy jedni dla drugich. I, i to wybrał nas przed założeniem świata, znaczy i mnie, i ciebie. No więc jak patrzę na ciebie, oczywiście nie pamiętam bez przerwy tych tekstów biblijnych, ale to na tyle ma właśnie przemienić serce, że to już sprawia, że nawet jak o tym nie pamiętam, to gdzieś tam, jak to się mówi, z tyłu głowy mam to, że, no, że ty jesteś też tym umiłowanym od założenia świata. Więc nie mogę patrzeć tylko tak po swojemu, kim jesteś dla mnie, tylko kim jesteś w oczach Bożych. Też zaproszony do tej tajemnicy dziecięctwa, do tego, kto przyjął, otrzymuje moc, aby stał się dzieckiem Bożym.
Więc to święto jest razem i święto owocuje w tym poczuciu my, ale też no, pierwsze czytanie mówiło o, o narodzie wybranym. Zamieszkałem, zapuściłam korzenie w sławnym narodzie. Kościół czuje się kontynuatorem tych obietnic, a więc przeżycie święta, przeżycie spotkania otwiera nas też na tajemnicę Kościoła jako takiego. Boża mądrość, czyli właśnie ten zamysł życzliwości, czyli prawda i łaska zamieszkują pośród nas, gdzie to my, może też znaczyć Kościół jako całość. Że mm, przez święto odnawia się nasza więź z Kościołem. Odnawia się nasze poczucie przynależności do ludu Bożego. Odnawia się spojrzenie na Kościół jako nie tylko jakąś ludzką instytucję, jakiś ludzki twór, ale właśnie to, że spodobało się Bogu zamieszkać wśród swoich, pośród nas, w narodzie sławnym, który oby taki był Kościół, który przyjmuje tę tajemnicę, przyjmuje tajemnicę wybrania i nie robi z tego jakoś pokarmu dla pychy, ale źródło misji. Że właśnie łaska i prawda idą razem, a więc prawdę, którą przyjęliśmy, głosimy w tym klimacie, w jakim ta prawda przychodzi. Przychodzi życzliwość i prawda, łaska i prawda, więc my mm, przeżywamy to najpierw w relacji między sobą, a później jako Kościół wobec świata, że słowo, które jest, nie może być inaczej przyjęte, jak, jak właśnie tak, w tym razem, łaska i prawda. Więc y, poprzez życzliwość ludzką może przyjść prawda Boża. Prawdy nie głosimy y, jak coś, czym chcemy przywalić komuś, kto nie ma racji. Nie, nie głosimy racji, głosimy prawdę, że Bóg zamieszkuje wśród nas. A więc tak, wychodząc z święta i wchodząc coraz bardziej w codzienność, zobaczmy bardziej, że ta codzienność to są przede wszystkim relacje z ludźmi, przeżywane w rozmaity sposób. To tak osobiste relacje, ale też i to poczucie, czym jest Kościół i naszej przynależności do Kościoła, tego, że wspólnie coś światu mamy pokazać, mamy co dać światu, bo sami przeżyliśmy, bo sami świętujemy. Że tego ciągle szukamy.
Co takiego jest w nas jako Kościele? Jakie bogactwo, jaki dar, jaka moc, że możemy powiedzieć, że mamy coś dania do, dania do światu, nawet jeżeli on niespecjalnie chce słuchać, to tak na razie nie słucha, nam się więcej nazbiera, żeby w pewnym momencie więcej dać tam, gdzie, czy w takiej sytuacji, kiedy będziemy słuchani. Niech więc nasze święto trwa, ale nie w takim oderwaniu od życia, tylko we wnoszeniu tego, co święto niesie w naszą codzienność.